7 maja 1997 roku. 3:50. Jestem cukrzaną kakofonią na usługach aniołów. Anielski to biznes. 3:50. Telefonuję do Boga, ale zazwyczaj nie odbiera. Bywam nieprzyjemny, mimo że milczę. Chodzi o rodzaj spojrzenia. 4:50. Zgiełk ludzi we mnie. 4:55. W poniedziałek byłem naraz szczęśliwy i przygaszony. 5:40. Jestem przeraźliwie obecny w sobie. 6:35. Smutek. Patrzę na listwę podłogową i puste butelki. 7:11. Ktoś dobijał się do drzwi. Cóż to za pomysł, żeby mnie odwiedzać o 7 rano. 7:30. Pusto wokół. Chciałbym, by ktoś był obok mnie. Nie myślę o nikim konkretnym. Myślę o kobiecie. 7:58. W dworku Sierakowskich w Sopocie dzisiaj wernisaż. Będzie dużo wina. 8:11. Patrzę w sufit. Zdjąłem z siebie wszystko, a i tak gorąco. 8:25. Czytam listy od przyjaciół. 9:00. Czy to możliwe, że jest coraz ciemniej? Przecież miał wstawać dzień. 9:00. Wciąż 9:00. 9:11. Mam problem z jutrem. Nie wiem, czy przybędzie. 9:40. Wreszcie zapłonęła żagiew moich myśli. I nic.
9:50. Zmieniłem otoczenie. Siedzę w ubikacji. 9:55. Blask. 10:50. Zerwał się wiatr, otworzył drzwi balkonowe i chybnął popielnicą. Wysypały się wszystkie złudzenia, które od nocy hołubiłem.